Co to się w nocy stało? Doszło do bijatyki jakiejś z udziałem dwóch posłów Prawa i Sprawiedliwości. Jakiś gość wprowadzony do sejmowej restauracji ich poturbował.
Panie redaktorze, wiem, wiem, nie
Nie uchodzi. Że ja nie chcę się, nie chcę tego obracać w żart, no nie uchodzi.
wiem niedużo, bo mnie przy tym nie było, natomiast konsultowałem się z naszymi posłami i z tego co wiem, to doszło do ataku fizycznego ze strony przedstawiciela środowiska medialnego na jednego z polityków.
No ale medialnego kogo, kogo, kogo pan na myśli?
Więc mówienie, jeżeli został zaatakowany fizycznie polityk PiSu, mówienie, że doszło do bijatyki z udziałem polityków PiSu jest nieuczciwe.
Dobrze, to wie pan co, ja nie stawiam tezy, pana dopytuję, ale kto...
Doszło do, do, doszło do nieuczciwe.
Dobrze, to wie pan co, ja nie stawiam tezy, pana dopytuję, ale kto...
Doszło do, do, doszło do agresji fizycznej przedstawiciela mediów, aktora jednej z telenoweli, który nie wiem po co tam przyszedł.
To, a, a przedstawiciela mediów czy, czy aktora?
No to aktor to przedstawiciel mediów, tak?
No, no, nie, no nie do końca.
Świata medialnego bardziej niż polityki, tak?
No, świata, że tak powiem, świata kultury, ewentualnie sztuki, to...
Świat medialny zaatakował świat polityki. No to chyba jak ktoś kogoś fizycznie atakuje, to kultura to nie jest.
Dobrze, ale kto...
Nie wszystko, co w mediach, to kultura.
Pełna zgoda, kto, kto go wprowadził do Sejmu, proszę powiedzieć?
Yy, nie mam pojęcia. To jest pytanie do Straży Marszałkowskiej, natomiast podobno uczestniczył w spotkaniu towarzyskim z jednym z byłych polityków PiSu.
Mówimy o aktorze Jacku Kopczyńskim, tak? To o, o niego chodzi.
Tak.
Mhm.
O niego chodzi.
Czy będą jakieś konsekwencje, postępowanie policyjne?
To już jest drugi przypadek agresji fizycznej kogoś ze środowiska medialnego na kogoś ze środowiska politycznego. Przy poprzedniej sytuacji zostało czasowo zawieszone prawo wejścia. Chodziło tam akurat o jednego z redaktorów Gazety Wyborczej.
Rozumiem, chodziło o przepychanki czy takie pyskówkę między Wojciechem Czuchnowskim a Dariuszem Mateckim.
Redaktora Czuchnowskiego, jeśli dobrze pamiętam. To nie była tylko pyskówka, tam doszło do fizycznej też agresji.
Czy pana zdaniem Czuchnowski popchnął, czy...
Moje zdanie jest nieistotne, bo ja nie byłem świadkiem. Straż Marszałkowska analizowała filmy, marszałek Sejmu podjął decyzję o zawieszeniu prawa do wejścia do Sejmu dla tego dziennikarza.
Mhm.
I myślę, że w tym wypadku będzie tak samo.
Tym razem też był ten aktor.
Nie, nie możemy tolerować ludzi, którzy stosują przemoc fizyczną w instytucjach państwowych.
Pełna zgoda, pan Jacek Kopczyński miał pociągnąć za ubranie posła Mateckiego. Poseł Matecki był też sprawdzany na zawartość alkoholu. Okazało się, że był trzeźwy. Dobrze, teraz porozmawiajmy o polityce.
Według mojej wiedzy nie tylko ciągnął, ale też uderzał od świadków, od świadków zdarzenia.
Uderzał, tak?
Informacja.
Panie marszałku, przejdźmy do polityki. Ważne, żeby wygrał ktokolwiek, byle nie Rafał Trzaskowski. To jest cytat z pana z drugiego stycznia. Co się zmieniło, że teraz po drugiej turze wyborów yy, Sławomir Mentzen, który jest trzeci w stawce, ma niemal piętnaście procent poparcia, zaczyna rozmowy z dwoma kandydatami z czołówki, czyli między innymi z Trzaskowskim, którego pan w żaden sposób nie widzi na fotelu prezydenta yy, Polski. Rozmowy, które mają sugerować, że takie poparcie albo jakiś rodzaj układanki nie jest wykluczony.
Nic się, panie redaktorze, nie zmieniło. Ja nadal uważam, że Trzaskowski tych wyborów prezydenckich nie powinien wygrać. Natomiast Sławomir Mentzen jest trzecim, jest trzecim najlepszym wynikiem w tych wyborach prezydenckich i chce dać pomoc do dokonania świadomej decyzji dla tych prawie trzech milionów naszych wyborców, czy wyborców Sławomira Mentzena, po to, żeby mogli podjąć świadomą decyzję.
Ale pan zakłada, że są w tym gronie także ludzie, którzy myślą inaczej niż Krzysztof Bosak. Ludzie, którzy uważają, że...
Są bardzo różni ludzie wśród naszych wyborców, to jest oczywiste, zawsze tak było.
Ani...
I, i przede wszystkim moja opinia może być, czy opinia Sławomira Mentzena, czy kogokolwiek z nas, bo wielu z nas od wieczoru wyborczego wyraża swoje opinie publicznie w mediach. Wcale nie są to opinie jednobrzmiące, każdy troszeczkę inaczej rozkłada akcenty.
To, to są tylko jakby wskazówki, natomiast każdy z naszych wyborców musi podjąć decyzję w swoim sumieniu na podstawie najlepszej wiedzy. Wydaje mi się, że nie ma lepszego sposobu w demokracji niż zaprosić tych kandydatów, zadać im trudne pytania, pozwolić im mówić, dać im deklarację programową wypływającą z przekonań naszych e, i naszej agendy do podpisania i powie osiem i powiedzieć, czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie.
To jest siedem punktów, które... Osiem, przepraszam. Yy, zakaz podnoszenia podatków, zakaz ograniczenia obrotu gotówką, zakaz yy,
Myślę, że to jest bardzo, bardzo dobry sposób przesuwania kompetencji do Brukseli,
wprowadzania kompetencji do Brukseli, nie przyjmowania Ukrainy do NATO, yy, nie podpisze żadnej ustawy ograniczającej swobodę wyrażania poglądów i tak dalej, i tak dalej.
brak y, zacieśniania możliwości samoobrony, dostępu do broni.
Dostępu do broni, rzeczywiście tak jest. To jest taki, taki wasz katalog, ale
Rzeczy wykraczające poza y, zainteresowanie wyborców Konfederacji, idące znacznie szerzej. Myślę, że jeżeli do tych rozmów dojdzie, tak jak sztaby obiecały, to może to być naprawdę pożyteczne dla wszystkich z dziennikarzami włącznie.
pan w pierwszej turze w pięć lat temu w wyborach zdobył dwa razy mniejsze poparcie, ponad dwa razy mniejsze niż, będąc czwarty, niż w tych wyborach Sławomir Mentzen, sześć punktów siedemdziesiąt osiem setnych, milion trzysta tysięcy głosów ponad. Pan nie udzielił wtedy żadnego poparcia kandydatowi prawicy, czyli Andrzejowi Dudzie, ale jednocześnie pański elektorat podzielił się równo po pół. To jak to jest? Bosak uważa, że kandydaci lewi...
To nie do końca równo.
Wtedy Trzaskowski też startował.
Nie do końca było równo po pół, dlatego że część naszych wyborców nie poszła głosować.
No, tak prawie po pół.
To uproszczenie, że po pół, ono wynika z analizy tylko tych, którzy poszli głosować. Tak naprawdę nie...
No to ci, którzy nie poszli głosować, tym bardziej nie, nie pomogli Dudzie.
Nie, nie, ja nie mówię, że pomogli, mówię tylko, że ten podział był na trzy części. Tych, którzy byli zdemotywowani oboma kandydatami i nie poszli głosować, tych, którzy głosowali na aktualnego prezydenta kończącego kadencję, tych, którzy głosowali przeciwko niemu.
A ilu było tych, którzy nie zagłosowali wtedy? Pamięta pan mniej więcej?
Trudno mi powiedzieć. Wydaje mi się, że to było, mam nadzieję, trochę mniej niż jedna trzecia.
Mhm. A w tych wyborach może być podobnie w drugiej turze, jeśli chodzi o wyborców Mentzena?
Z pewnością będzie tak, że wyborcy Sławomira Mentzena znów podzielą się na trzy nierówne części. Tych, którzy nie pójdą głosować. Ja osobiście doradzam wszystkim, żeby brali odpowiedzialność i szli głosować. Nawet jeżeli to będzie bardzo trudna decyzja dla wielu osób, to jednak yy, uważam, że zawsze da się zdefiniować mniejsze zło, większe dobro w takich wyborach. Yy, Będą ci, którzy będą głosować przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu i będą pewnie ci, którzy zagłosują przeciwko Karolowi Nawrockiemu.
Nie jest żadną tajemnicą, że pan różnił się co do pewnych konkretnych kroków kampanijnych. Oczywiście to Sławomir Mentzen decydował, bo to on kandydował. Natomiast kiedy wysz...
A jak nie jest tajemnicą, to proszę mi powiedzieć co do których, bo
Na przykład co do tego właśnie chcę o tym wspomnieć, że pan, podobnie jak cały obóz narodowy tworzący Konfederację, współtworzący, był przeciwny takiemu ostremu atakowi czy ostrej krytyce ze strony Mentzena wobec Karola Nawrockiego w sprawie kawalerki. Nawrocki zrobił rzecz całkowicie obrzydliwą, to jest wypowiedź sprzed kilkunastu dni. Przejął mieszkanie od starszej osoby, skłamał notariusza, zmusił do kłamstwa. Nie jestem sobie w stanie wyobrazić, jak coś takiego może być akceptowalne. Jest ostatnim z kandydatów, który powinien być prezydentem. To trochę wiąże dzisiaj Sławomirowi Mentzenowi ręce, a i tu jest ta różnica, o której słyszałem, pan nie był zwolennikiem takiego ostrego ataku na Nawrockiego.
przede wszystkim myślę, że ani ja, ani Sławomir Mentzen Chyba nie rozpatrywaliśmy tego wyłącznie w kategoriach taktyki kampanijnej, ostrego ataku. Wydaje mi się, że i w wypowiedzi Sławomira Mentzena, i w mojej wypowiedzi wybrzmiewała przede wszystkim ocena tego, co wiemy na temat tej sytuacji. I myślę, że obaj zrobiliśmy dokładnie to samo, czyli przedstawiliśmy swoją ocenę tego, co na ten temat wiedzieliśmy.
No, panie marszałku, zrobił rzecz całkowicie obrzydliwą, mówi...
I była ona trochę, i była ona trochę różna.
A...
I to jest normalne w kon- i to jest normalne w Konfederacji, że mamy prawo różnić się w ocenach.
<laughs> Dobrze, ale czy nie uważa pan, że trochę Mentzen jest w tej chwili zakładnikiem tej wypowiedzi? Bo on wczoraj, będąc w Kanale Zero, powtórzył. Długoterminowo uważam, że ten atak był bardzo dobry i bym go oczywiście powtórzył. Był prawdziwy, naprawdę nie wierzę w jego wersję, uważam, że zrobił rzecz brzydką. Czyli Mentzen idzie konsekwentnie tą ścieżką, a jednocześnie rozmawia, czy chce rozmawiać z Nawrockim o tym, że może go poprzeć. Jak można rozmawiać o poparciu z kimś, kto zrobił rzecz całkowicie obrzydliwą, nie nadaje się na prezydenta?
No i zdaniem to tylko, że tak powiem, nie wiem, czy jeszcze istnieje na świecie taki gatunek panienek z dobrego domu, które mają takie infantylne wyobrażenie o świecie, że polityka jest wypełniona przez ludzi dobrych, nie robiących błędów, nie robiących czasem jakichś rzeczy niemoralnych. Natomiast my z pewnością w Konfederacji takimi panienkami z dobrego domu nie jesteśmy. W związku z czym wiemy, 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 że będziemy wybierać pomiędzy dwoma niedoskonałymi ludźmi, a naszą rolą jako wyborców w drugiej turze nie jest ważenie ich moralnych niedoskonałości.
Nie, nie śmiałbym tego wam zarzucać.
Naszą rolą jest ocena sytuacji z perspektywy racji stanu i interesów narodu polskiego.
Dlaczego Krzysztof Bosak uważa, że z interesu racji stanu lepiej byłoby, żeby Karol Nawrocki został prezydentem?
Ja nigdy nie udzieliłem poparcia Karolowi Nawrockiemu, natomiast, natomiast jestem gotów prowadzić kampanię negatywną przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu, bo nie ufam absolutnie człowiekowi, który zamiast przez siedem osiem lat pełnienia urzędu i dwadzieścia lat obecności w polityce nie spotkał się nigdy z nami, a spotkał się wielokrotnie z synem George'a Sorosza.
U, u, udzielił pan wypowiedzi, że wszyscy tylko nie Trzaskowski. Bardzo proszę, na czym ona ma polegać?
Jego kampusy Polska są finansowane przez niemieckie fundacje polityczne. Jego kampania wspierana jest przez N G Osy finansowane z zagranicy, wspierane technologicznie przez firmę założoną przez byłych polityków postkomunistów węgierskich, od służb specjalnych.
Wie, wie pan, dobrze, ale wie pan, wie pan też dobrze, odnotujmy...
Po prostu dla mnie to jest kandydat zagranicy prezentujący obłęd unijno-klimatystyczno-L G B T-owo-poprawno-polityczny.
Odno, mhm. Dodajmy, że, dodajmy, że drodzy państwo, finansowanie kampanii zagranicy jest nielegalne.
Ja tego nie chcę w Polsce. Uważam, że on zagraża naszej suwerenności i naszemu, naszemu państwu.
I rzeczywiście jest tak, jak pan marszałek powiedział, że przez jedną z fundacji kojarzoną ze środowiskiem liberalnym taki proces był prowadzony, ale dodajmy też, że sztab Trzaskowskiego wcześniej złożył doniesienie w tej sprawie do prokuratury, więc obcinając się.
A wcześniej członkowie sztabu publikowali dokładnie te same reklamówki, które te N G Osy.
Pan co, znaczy for, rzeczywiście podawali dalej na Twitterze.
I wygląda na to, że są bardzo blisko związani ze sobą.
Nie takie rzeczy, nie, nie takie rzeczy podają politycy na, na Twitterze. Samo podawanie na Twitterze naprawdę o niczym nie świadczy.
Nie, to nie było tylko podawanie dalej, tam były y, różne wersje montażowe tych samych spotów, co wskazuje na to, że korzystali z tego samego studia produkującego reklamówki.
A to nie znaczy, że, że produkowali reklamówki za pieniądze pochodzące z zagranicy. No pan tego nie powie.
Nie, nie powiedziałem tego.
No, no właśnie.
Natomiast uważam, że te, y, powiedziałem, że Rafał Trzaskowski organizował imprezy finansowane z zagranicy, tak jak Campus Polska.
Tak, finansowane przez zagraniczne fundacje. Panie marszałku, co mówi o stanie polskiego społeczeństwa, i to nie jest, to słowo nie jest nacechowane w moich ustach, wynik Grzegorza Brauna. Ponad sześć procent. To też nie jest wasz sukces, że kogoś takiego straciliście z pokładu, jeżeli zdobył tak fantastyczny wynik.
Panie redaktorze, myślę, że Polacy są zmęczeni poprawnością polityczną i nie ma w tej chwili w polskiej polityce kto bardziej radykalnie ją kwestionuje niż Grzegorz Braun.
To, to pan to nazywa y, zmęczeniem poprawnością polityczną, jego antysemickie wypowiedzi na przykład?
Postawę wyborców nazywam w ten sposób. Ludzi, którzy głosują na Grzegorza Brauna po tym, gdy prowadził kampanię z wielką dmuchaną gaśnicą.
Podpalanie...
Uważam, że to jest jak prowokacja, jak policzek wymierzony w twarz medialnym i politycznym elitom, które chcą Polaków nagiąć w to imadło poprawności politycznej i cykl nam dokręcać o jedno okrążenie bardziej, żeby nam się te głowy jeszcze bardziej spłaszczyły, żeby nam ten mózg wycisnąć, tak?
No dobrze, ale to... Ale dobrze, to... Ale wie pan co, nie, ale nie, to niech pan, wie pan co, to niech się... To, dobrze, ja nie chcę to panu głowy płaszczyć, nie chcę to panu imadła przykręcać, to proszę powiedzieć, tak pojechać od serca. Może pan o Żydach, o Ukraińcach, może pan powiedzieć, co pan chce, proszę pana bardzo.
Ja zawsze mówię to, co myślę na ten temat.
Jakby, gdzie, by, gdzie są granice dla pana?
Dla mnie?
Bo jednak media, ale także wy, jeśli pan pozwoli, media, ale także wy jako politycy pełnicie także rolę edukacyjną.
Dla mnie granicą jest dobre reprezentowanie polskiej racji stanu.
Jeżeli wy palicie flagi, jeżeli wy atakujecie...
Oczywiście. Nie było niczego takiego w naszej kampanii.
Chwileczkę, ale ja mówię o Braunie. Bo pan mówi akceptująco. Dobrze, pana kolega, pana kolega do niedawna, chwileczkę.
Dlaczego pan mówi do mnie wy? Ja mówię akceptująco? Pan, nie, pan, pan mnie poprosił o wypowiedź analityczną.
Nie, chwileczkę. Powiedział pan, powiedział pan...
Pan mnie poprosił o wypowiedź analityczną.
Nie.
Jak to świadczy o polskim społeczeństwie, co się dzieje? Więc ja panu wyjaśniłem, co się dzieje.
Dobrze, ale dobrze, to, to zapytam pana o ocenę. Jeżeli to jest...
Oczywiście, jeżeli pan pyta moją ocenę, ja bym wolał, żeby ci, którzy zagłosowali na Grzegorza Brauna, zagłosowali na Sławomira Mentzena.
Tak. Pytam pana o ocenę...
Uważam, że nasza oferta jest lepsza, bardziej...
Dobrze, ale nie, ale to pan mi mówi o ocenie politycznej, a ja chcę zapytać pana, rozumiem, nie, moralną ocenę, moralną ocenę kampanii Brauna.
To jest też ocena moralna. Ocena polityczna jest oceną moralną.
Moralną ocenę kampanii Brauna. Jak pan ją ocenia?
Prowokacyjna.
Ale czy to jest akceptowalne dla pana?
Wszystko, co się mieści w granicach prawa, jest dla mnie akceptowalne, bo mamy demokrację.
Prokuratura go ściga.
Ustrój, który ma bardzo poważne wady, natomiast na takie się umówiliśmy.
Prokuratura go ściga za, za incydent z gaśnicą. Prokuratura go ściga w kilku innych kwestiach, więc tutaj kwestia złamania prawa jest otwartą kwestią, ale dopytam, czy używanie haseł, y, używanie haseł, że Żydzi mają za dużo władzy, y, czy używanie haseł antyukraińskich, to jest coś, co pan akceptuje?
Sądy ocenią. Sądy ocenią. Zależy od, trzeba rozpatrywać, jak to mówię, case by case. Z pewnością nie możemy zgodzić się na to, że jakiekolwiek narody w naszej debacie politycznej będą świętą krową i nie będziemy rozpatrywać różnic interesów albo będziemy uprawiać autocenzurę w odniesieniu do jakiegokolwiek narodu.
Y, przyniesie...
My jako Polacy w żadnym państwie na świecie nie jesteśmy traktowani w ten sposób, więc nie widzę powodu do symetrii.
Podpalenie flagi Izraela akceptowalne, czy nie?
Znany na całym świecie sposób wyrażania swojej negatywnej opinii politycznej o polityce danego państwa. Osobiście uważam, że ktoś, kto chce być poważnym politykiem, nie powinien zajmować się paleniem flag. Natomiast ludzie, którzy celują bardziej w happeningach, prowokacjach, robią to na całym świecie wobec najróżniejszych państw.
Kary, kary za homoseksualizm?
Nie słyszałem, żeby Grzegorz Braun postulował wprowadzenie tego.
Negocjujmy granice.
Natomiast, panie redaktorze, pan mnie ustawia w roli rzecznika sztabu i kampanii, która się skończyła, tak?
Nie, ale nie, chwileczkę. Ale nie, powiedział, wie pan co, nie, absolutnie. Zastanawiam się, dlaczego, dlaczego zdobył taki dobry wynik.
Pan słyszał propozycję tego typu?
Chwileczkę.
Bo ja nie.
Już panu mówię. Negocjujmy granice nie tolerancji, tylko granice penalizacji. Jeśli ktoś wystąpi z liberalnym projektem patożenia, to wtedy zastanowimy się, czy przeprowadzić go.
No to jest z którego roku?
Ale, ale to, to, to co, to, to jest nieaktualne?
Z którego roku? Niech pan powie. Niech pan powie, z którego to jest roku.
dwa dziewiętnasty, drugiego kwietnia, jeśli pan chce.
Czyli musiał pan sięgnąć sześć siedem lat.
Za to mi, za to mi płacą, żebym sięgał siedem lat wstecz.
sześć siedem lat wstecz. No dobrze. Nie no, ma pan prawo to zrobić. A na ile wywiadów pan Grzegorza Brauna przez tą kampanię zaprosił?
Wie pan co? Prowadź...
Zero.
I proszę, rozumiem, drodzy państwo, to jest stary numer polityków, kiedy brakuje argumentów, atakuje się dziennikarza.
Tylko strzelam. Nie oglądałem wszystkich pana wywiadów.
Prowadziłem z nim na przykład debatę, kiedy kandydował na prezydenta Rzeszowa, proszę pana, i byłem pierwszym, którego ze zdalnego programu wyrzucił.
Czyli na, na wywiad ani jeden pan przez kampanię go nie zaprosił, ale mnie pan chce przepytywać o wypowiedzi Brauna.
Bo pan mówi, że jego sukces jest skutkiem działań mediów, które miażdżą głowy obywatelom.
Nie, nie, nie powiedziałem tego. Powiedziałem, że jest to reakcja obywateli na poprawność polityczną.
A ja pytam, gdzie są granice argumentów, które politycy użyją wobec społeczeństwa? Zawsze jakieś demony w społeczeństwie, jeśli pan pozwoli, zawsze jakieś demony w społeczeństwie tkwią.
Granice kształtują się.
Można je ożywiać, można je wykorzystywać politycznie.
Demony.
No antysemityzm jest demonem.
Emocje, mówmy konkretnie, bez, bez, bez mitologizowania.
Antysemityzm...
Demony to jest język taki, wie pan, moralizatorskiej inteligencji lewicowej.
Dobrze, czy... Dobrze, a, czyli antysemityzm co to jest? To nie są demony?
Negatywna emocja, negatywna emocja, negatywne uczucie.
Dobrze, i można na tym grać? W polityce?
Yy, uważam, że, uważam, że trzeba być ostrożnym bardzo. Nie należy. Nie należy rozbudzać negatywnych emocji w społeczeństwie.
A dlaczego, mhm. Dlaczego Grzegorza Brauna nie ma u was dzisiaj?
Bo zdecydował się wystartować w wyborach prezydenckich wbrew uchwale władz Konfederacji.
I tylko to, bo gdyby nie wystartował przeciwko Sławowi...
Były też różnice w strategii politycznej, o czym wielokrotnie mówiłem w różnych wywiadach.
No dobrze, ale wyrzuciliście go dlatego, że wystartował przeciwko Mentzenowi.
Grzegorz Braun, Grzegorz Braun poszedł w strategię radykalną, my idziemy w strategię, powiedziałbym, odpowiedzialną, bardziej roztropną, która ma na celu poszerzyć bazę wyborczą i zdobyć w Polsce władzę, a nie bawić się w prowokacje. To są jakby dwa różne elementarze uprawiania polityki.
Czy, czy wy dopuszczacie, bo były takie wypowiedzi, za które Jarosław Kaczyński krytykował was jako liderów Konfederacji, także pana osobiście. Czy, czy pan sobie wyobraża jakąkolwiek formę współpracy z Koalicją Obywatelską po jakichś przyszłych wyborach, no w dwudziestym siódmym roku na przykład?
Nie lubię pytań o wyobraźnię polityków, dlatego że to nie jest pytanie o wyobraźnię, to jest pytanie o plany. Odpowiadam więc na pytanie o plany. Nie ma w tej chwili żadnych planów współpracy z Koalicją Obywatelską.
A z Prawem i Sprawiedliwością?
Uważamy ich rząd za fatalny, który dobrze, żeby się jak najszybciej skończył.
A z Prawem i Sprawiedliwością taka szansa jest.
Również nie ma żadnych planów współpracy w tej chwili. Uważamy rząd Mateusza Morawieckiego, który upadł w dwudziestym trzecim roku, za fatalny i dobrze, że upadł.
No ale z kimś będziecie musieli rządzić.
Albo będziemy musieli, albo nie. To jest decyzja po pierwsze wyborców, którzy rozdają talony do negocjacji po wyborach. Po drugie, jest to wynik negocjacji. My z pewnością, jeżeli będziemy mieli wielu posłów i tworzenie większości rządzącej będzie od nas zależało, będziemy bardzo twardo negocjować z każdym, kto będzie chciał usiąść do stołu negocjacyjnego.
A to politycznie czysto, wie pan, bo bawimy się w mówienie o emocjach, rozmów, ale porozmawiamy o strategii politycznej. No bo zakładam, że emocje są rzeczywiście w panu takie, że Rafał Trzaskowski to nie jest pana kandydat, jest to logiczne.
To mówiąc delikatnie.
Jestem wyjątkowo delikatny, naprawdę. Natomiast jaki interes wy politycznie macie w tym, żeby Karol Nawrocki został prezydentem i został umocniony? Po pierwsze wszedł relatywnie nowy gracz, czy w ogóle nowy gracz na scenę polityczną, relatywnie młody i umocnił w tym Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość, które kiedykolwiek ma władzę, to was zwalcza. Więc jaki wy macie interes w zwycięstwie Nawrockiego?
Po pierwsze, ja nie powiedziałem w tym wywiadzie, ani w żadnym innym, że my mamy w tym interes polityczny. Ja mówię o tym, że druga tura wyborów prezydenckich jest kwestią odczytania racji stanu.
Czasem nasz interes polityczny i racja stanu mogą się yy, rozjeżdżać. To są te sytuacje, gdzie do wyboru mamy dobro polskie i partyjniactwo. Być może z partyjniackiej perspektywy jest tak, jak pan mówi. To znaczy najlepiej, żeby PiS był jak najsłabszy, żeby Nawrocki przegrał.
No taka jest logika polityczna.
Być może. Natomiast nawet z tą logiką polityczną się nie zgadzam. Dzisiaj już odpowiadałem na to pytanie na wywiadzie u pani Biedrzyckiej. Jest pan drugim dziennikarzem, który to stawia. Wydaje, wydaje mi się, widziałem też podcast z udziałem pani redaktor Długosz.
Bo pytanie jest naturalne zupełnie.
Nie wiem, czy pan też tam był, czy ktoś inny, gdzie ten pogląd był wyrażany.
Tak, byłem. Stan wyjątkowy, robimy razem.
Wydaje mi się, że to jest jakiś mit w środowisku dziennikarzy, nazwijmy to o bardziej centrolewicowej sympatii, że zwycięstwo ewentualne Nawrockiego jest dla nas jakimś wielkim zagrożeniem. Nie postrzegamy tego w kategoriach zagrożenia. Nie boimy się tego. Oczywiście z Nawrockim mogą być najróżniejsze problemy, jak z każdym politykiem.
Mianowicie jakie?
Różne rzeczy mogą wyjść.
No ale wyjść, co pan ma na myśli?
Najróżniejsze, no. Wszelkiego rodzaju. Natomiast chodzi mi o to, jak z każdym.
To pan mówi, chwilę, chwilę, panie marszałku, pan mówi tak, różne rzeczy mogą wyjść, ale co ma wyjść?
Panie redaktorze, co, co może wyjść? No na przykład konflikt z rządem, tak? Spekulują dziennikarze, że może być kohabitacja trudna. Oczywiście, że może być. Natomiast prezydent, który będzie wszystko podpisywał Tuskowi, z naszej oceny, jest dużo większym zagrożeniem. Prezydent, który...
No widzę, że Sławomir Mentzen ma trochę inną ocenę, jeśli rozmawia z nimi dwoma.
Prezydent... Nie, zaraz to wyjaśnię, dlaczego tak robi. Prezydent, który będzie na przykład chciał blokować wszystko, co ma wymiar konserwatywno-suwerennościowy. Jaki jest nasz interes, żebyśmy mieli takiego prezydenta?
Bo politycznie,
Żeby osłabił naszą niepodległość? Żeby jeżeli...
to ja panu tłumaczę, czysto jakby, wie pan, pewnie pan i pewnie...
A poza tym pan utożsamia Nawrockiego z PiS-em. Moim zdaniem tam jest dużo bardziej złożona mozaika interesów.
Mianowicie?
Moim zdaniem cała ta afera z kawalerką, jeżeli miałbym powiedzieć swoje typy, wynika z tego, że sztab PiSu nie miał pełnej wiedzy. To pokazuje, to pokazuje w takim razie, że on jest od tego aparatu pisowskiego wcale nie tak bliski i zależny, jak się niektórym wydawało.
No nie miał.
Być może jest tak, że on gra na swoich warunkach.
No widzi pan, ja też taką tezę stawiam czasami, no widzi pan, czasami trafiam.
Cieszę się, że się zgadzamy w czymś.
Panie marszałku, yy,
A dlaczego Sławomir Mentzen zaprasza obu? No bo odpowiedź jest bardzo prosta. Bo tu nie chodzi o to, co ja myślę. Tu nie chodzi o to, co myśli Sławomir Mentzen. Tu chodzi o to, co zdecydują w, w następną niedzielę prawie trzy miliony wyborców Konfederacji. I im trzeba dać narzędzie do tego, żeby mogli podjąć odpowiedzialną decyzję jak dorośli ludzie, którzy używają swojego rozumu, a nie są instruowani przez swoich liderów, jak ten worek ziemniaków, tak?
wie pan co, nie, ale ja wiem, ja nie wierzę też tak, że...
Przekładani z szufladki do szufladki. Więc jeżeli będą mieli dwie rozmowy kilkugodzinne do obejrzenia, deklarację programową, podpisaną lub niepodpisaną, zakładam, że Karol Nawrocki przyjmie ją w całości, a Rafał Trzaskowski zrobi cherry picking i powie to tak, to nie, to tak, to nie.
Dobrze, ale wyborcy Konfederacji będą też mieli zdanie... No, pan już wie, co będzie. Dobrze. Wie pan,
No, no nie, no sam Trzaskowski już to zadeklarował. Powiedział, niektóre rzeczy są dla mnie okej, inne nie.
no, bo wie pan, i zaraz do tego przejdę jeszcze na koniec, co, co jest dla niego nie do zaakceptowania?
Więc chodzi mi, chodzi mi o to, żeby dać ludziom narzędzia do oceny tych dwóch kandydatów.
Dobrze, ale ludzie pamiętają, że Bosak powiedział, nikt tylko Trzaskowski, co jest jasnym wskazaniem, a Mentzen...
Powiedziałem, każdy, każdy byle nie Trzaskowski.
No to to samo właściwie. I jednocześnie, no ja nikt tylko nie Trzaskowski.
Powiedział pan nikt, tylko Trzaskowski, co brzmi jak poparcie. Aha, okej.
Przepraszam, jeśli nie byłem nieprecyzyjny, pan, pan marszałek jako syn y, nauczycielki jest bardzo precyzyjny. Ja y, słyszę pana, który jednoznacznie mówi nie Trzaskowski i słyszę Mentzena, który mówi najgorszym byłby Nawrocki. Biedni ci wasi wyborcy.
Moim zdaniem Cytuję pan słowa, które nie padły. Sławomir Mentzen dokonał niezwykle surowej oceny tej całej akcji sprzed lat kilkunastu z transakcją kawalerkową. Natomiast moim zdaniem ani dla Sławomira Mentzena, ani dla nikogo w Konfederacji ocena polskiej racji stanu nie sprowadza się do jednego aktu notarialnego sprzed lat kilkunastu. Stąd ośmiopunktowa.
Ale czy to świadczy o wiarygodności?
Zauważył pan, że w ośmiopunktowej deklaracji, którą Sławomir Mentzen przedstawił, nie ma sprawy kawalerki, która tak rozgrzała dziennikarzy.
Mhm. Ale nie, nie może być. Nie może być, bo to są jakby sprawy, wie pan, no, wiarygodność kandydata.
No nie no, sam sztab, sam sztab PiSu, robiąc deklarację, że zostanie kawalerka oddana, uczynił z tego pewien punkt wiarygodności kandydata.
No, panie marszałku, gdyby, zapewniam pana, że gdyby Mentzen, żeby gdyby Mentzen przejął kawalerkę albo Trzaskowski przejął kawalerkę, zachowywalibyśmy się tak samo.
Dla nas, dla nas sprawy programowe są najpierw.
To jest kwestia wiarygodności kandydata na prezydenta. Chcę pana o jeden z tych punktów jeszcze na koniec zapytać.
Proszę bardzo.
Z tych ośmiu punktów, które Sławomir Mentzen kładzie na stole przed rozmowami z Nawrockim i z Trzaskowskim, nie podpisze ustawy w sprawie ratyfikacji akcesji Ukrainy do NATO. Ja nie chcę polemizować na ten temat, macie zdanie konsekwentne. Jaką pan widzi w obecnej sytuacji, kiedy Trump prowadzi kolejne rozmowy, niedawno rozmowa przez telefon z Putinem i chyba nie jest szczególnie zainteresowany jakąś pomocą dla Ukrainy. Jaką pan widzi przyszłość dla Ukrainy? Co się ma stać z tym krajem, kiedy jakiś rodzaj rozejmu zostanie zawarty? On ma część terytoriów oddać Putinowi, ma być taką strefą buforową ani w Unii, ani w NATO. Wejście do Unii właściwie jest niemożliwe ze względów gospodarczych, ale do NATO wy mówicie tak, że nie wiem, czym ma być Ukraina w waszym takim myśleniu strategicznym.
Do NATO to przede wszystkim Amerykanie mówią nie, więc powtórzenie tego słowa.
Mówi Trump, nie przede wszystkim.
Nie, nie, nie. Za administracji Bidena też nie było zaproszenia nawet do otworzenia rozmów, o co dyplomaci ukraińscy bardzo zabiegali.
Ale ja wrócę do tego pytania, panie marszałku.
Nie było. Więc i, i wielu innych państw europejskich, jak Niemcy, Francja, też nie będzie zaproszenia do NATO dla Ukrainy, bo to nie są państwa gotowe pójść na wojnę z Rosją o Ukrainę.
Panie marszałku, czym ma być Ukraina docelowo?
Yy, Myślę, że dobrze, żeby utrzymała swoją niepodległość od Rosji. Dobrze, żeby zapanował pokój po to, żeby powrócił rozwój gospodarczy, normalnie prowadzony transport, handel, a reszta rzeczy jest w tej chwili w sferze, powiedziałbym, tej mgły wojennej, no nie, pewnej nieostrości, nieoczywistości.
No dobrze, ale ja nie, nie pytam o mgłę, pytam o przyszłość. Jak z punktu widzenia interesu polskiego, mówi pan o racji stanu, jak ma wyglądać Ukraina absolutnie granicznie strategiczny kraj z punktu widzenia Polski?
Moim zdaniem, jeżeli miał, miałbym się pobawić w spekulacje, to moim zdaniem z Ukrainą będzie w przyszłości, podobnie jak z innymi państwami dawnego bloku sowieckiego pozostającymi w sąsiedztwie Rosji. Mam na myśli państwa Azji Centralnej, państwa Kaukazu, to znaczy będą prowadzić politykę wielowektorową, będą, będą politycy ukraińscy zmuszeni do robienia czegoś, do czego są zresztą dość dobrze, stety czy niestety przyzwyczajeni, czyli do uwzględniania interesów Rosji w swojej polityce. Będą robić to także politycy zachodni. Zapanuje pokój, będą prowadzone interesy na Ukrainie zarówno przez kapitał zagraniczny.
I Rosja nie zapłaci żadnych konsekwencji też politycznych temu, z tego powodu, że wywołała wojnę, tak?
No i zdaniem zapłaci je w proporcji do wszystkich poprzednich wojen, które prowadziła, czyli prawie wcale.
Ech, to nie było, drodzy państwo.
Zachód jest za słaby, żeby w tej chwili dyktować komukolwiek płacenie konsekwencji. Trzeba być najpierw silnym, żeby komuś dyktować zasady. Zachód jest w tej chwili za słaby.
Drodzy państwo, Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, jeden z liderów Konfederacji, był moim państwa gościem, a już za chwilę